W niedzielne popołudnie w sali O S P w Krążkowach odbyły się jasełka bożonarodzeniowe. Wspaniałe widowisko wystawili najmłodsi uczniowie miejscowej szkoły podstawowej. Uroczystość rozpoczął dyrektor szkoły Piotr Balcerzak, witając rodziców, dziadków oraz zaproszonych gości. Wśród nich poseł Angelikę Możdżanowską, asystenta burmistrza miasta i gminy Krzysztofa Godka oraz sołtysa wsi Jana Blabusia.
Bardzo mi miło, że frekwencja jak co roku jest bardzo wysoka, że wszyscy Państwo z przyjemnością przychodzicie do szkoły.
Po krótkim wstępie nadszedł czas, aby najmłodsi uczniowie przedstawili jasełka, w których aniołki, pastuszkowie oraz królowie przybyli do Betlejem, by złożyć na ręce Marii i Józefa swoje dary dla dzieciątka. Młodzi artyści wspaniale zagrali swoje role, oddając prawdziwy i wyjątkowy charakter tego wydarzenia. Wspaniała scenografia, oprawa muzyczna i barwne kostiumy dzieci dopełniały całości. Trwające prawie godzinę przedstawienie nagrodzone zostało przez publiczność gromkimi brawami oraz owacjami na stojąco. Dyrektor Piotr Balcerzak podziękował, nie kryjąc swojego podziwu, małym artystom oraz nauczycielom przygotowującym przedstawienie. Dzieciom dziękowali też zaproszeni goście, którzy przyszli do uczniów z małymi upominkami. O słodki poczęstunek przy kawie zadbała Rada Rodziców. Niedzielny wieczór zakończyła karnawałowa zabawa dla najmłodszych, podczas której odbyły się konkursy i wspólne rodzinne tańce. Po niej zasłużony odpoczynek podczas dwutygodniowych ferii zimowych.